Dzień dobry, moi drodzy. Bardzo mi miło, że się martwicie o mnie, pytacie, czy wszystko u mnie w porządku. Dziękuję, kochani, wszystko ok. A gdzie byłam, że mnie nie było? Ano, kanał dostał strajk na tydzień, jak mówił Wojtek z Marcinem na jednym z live'ów. A potem pojechaliśmy z mężem odwiedzić naszych wschodnich sąsiadów na Białoruś. O wszystkim opowiem wam, kochani, w kolejnych nagraniach. Teraz chcę wam podziękować za kawę, którą mnie szczodrze częstujecie, za pamięć i za to, że czysto po ludzku martwicie się podczas mojej długiej nieobecności na kanale. Kochani, jak już wiecie, mamy przyjaciół za naszą wschodnią granicą na Białorusi, w Rosji. Chcę przekazać wam gorące pozdrowienie z Rosji. Anna. Jeśli jest taka możliwość, proszę przekazać gorące pozdrowienia dla Wojtka i Marcina od nas z Rosji. Będę wdzięczna. Władimir. Drodzy nasi polscy przyjaciele, bez względu na morze negatywu, które staraniami zachodnich środków masowego przekazu wylewa się na stosunki dwóch bratnich narodów, osobiście uważam Polaków za braci. W Rosji jest bardzo wielu ludzi wspierających waszą walkę z rusofobią polskiego rządu. I jesteśmy z wami, będziemy razem. Niech nie od razu, ale dzięki takim ludziom jak Wojtek i Marcin, jak również i pani Mirka. Dziękuję wam i sukcesów w waszej nielekkiej walce życzę. Jestem zwykłym mieszkańcem Rosji. Mieszkam w zachodniej Syberii, w niewielkim miasteczku Nieftejugansk. Jestem dumny, że wśród moich przyjaciół są uczciwi Polacy kochający swoją ojczyznę, jak Rosję, tak i Polskę. Anna. Trzymajcie się, chłopaki, wszystko będzie dobrze. Martwimy się o was. Ja i moi przyjaciele wspieramy was z Moskwy, Sankt Petersburgu, Krasnojarsku i innych miast naszej bezmiernej ojczyzny, Rosji. Jesteśmy cząstką Polski i narodu polskiego. Boli nas to, co się dzieje na naszej historycznej ojczyźnie. Polska jest ojczyzną naszych przodków, którą oni kochali całą duszą i sercem i zawsze mówili nam, żebyśmy nie zapomnieli o swoim pochodzeniu. Jesteśmy patriotami swojej ojczyzny. Kochamy Rosję i wierzymy w jej zwycięstwo. Czcimy pamięć naszych dziadków i pradziadków, żołnierzy Armii Czerwonej i Wojska Polskiego, którzy walczyli ze zwyrodnialcami faszystowskimi, aby my, ich potomkowie, mieli spokojne niebo nad głową. Trzymajcie się, nasi drodzy. Jesteśmy tysiące kilometrów od Polski, ale jesteśmy z wami. Wielki szacunek dla Wojciecha.
I jesteśmy nim zachwyceni i jest prawdziwym patriotą swojej ojczyzny. Polacy z Rosji Anna, Elena, Paweł i Walentyna. I jest mi lżej po rosyjsku, moje ciepłe słowa z głębi duszy. Nie wiem, kochani, jak wam, ale ja czytając te słowa mam gęsią skórkę. Kochamy was, bracia Rosjanie i nasi rodacy Polacy ze wschodu. Dziękujemy za ciepłe słowa wsparcia i za pamięć, skąd wasz ród. Pozdrawiamy serdecznie z Polski. Moi drodzy, zapraszam na kanał, na mój zapasowy kanał. Przetłumaczyłam tam dla Was wypowiedź ministra obrony Rosji Sergieja Szojgu odnośnie mobilizacji do wojska rosyjskiego. Pozdrawiam i tulę ciepło.